Cześć, witajcie w kolejnym nagraniu na kanale Przebudzonko Ścieżki Wolnej Woli. Ja jestem Dariusz i tym razem chciałbym Wam opowiedzieć o mojej wizycie u Bożeny Motak, gdzie miałem okazję skorzystać z kapsuły balansującej. O co chodzi? Otóż jakiś czas temu Bożena skontaktowała się ze mną, ponieważ w jednym z nagrań z moim udziałem dowiedziała się, że jestem z Wrocławia. A tak się składa, że Bożena Motak ma w okolicy Wrocławia, dosłownie od tabliczki, gdzie kończy się Wrocław, do miejsca docelowego jechałem może 5, góra 7 minut, więc tak po sąsiedzku po prostu zaprosiła mnie, żebym skorzystał z tego, co jest u niej, czyli z kapsuły balansującej. I tutaj wyraźnie chciałbym zaznaczyć, że ten mój materiał, relacja, wrażenia, którymi się podzielę, to wszystko to jest moja inicjatywa. To nie jest materiał reklamujący kapsułę, to nie jest materiał promocyjny, ja nie zostałem poproszony o stworzenie takiego, ani też nie mam z tego jakichś korzyści, nikt mi za to nie płaci, ani nic takiego. Po prostu jest to od początku do końca coś, co chciałem zrobić sam i to wyszło ode mnie. Ja zapytałem później Bożenę, czy się zgodzi, żebym nagrał tutaj mały materiał, czy zgodzi się udzielić mi paru odpowiedzi do kamery. Więc stąd to wyszło, bo uważam, że jest to na tyle ciekawe, że chciałbym to u siebie na kanale pokazać, a mój kanał jest właśnie takim miejscem, gdzie pokazuję różne rzeczy, różne koncepty związane z rozwojem, z duchowością i kapsuły są na tyle interesujące, że warto się przy tym temacie zatrzymać. Sama kapsuła balansująca to urządzenie wykonane z pleksy i drewna, ale bez przewodów elektrycznych czy w ogóle bez użycia prądu. Oparte jest ono na wiedzy Keshego. Funkcjonowanie kapsuły skupia się na, w uproszczeniu mówiąc, wzajemnych oddziaływaniach pól plazmy, a wewnątrz znajdziemy też gansy, czyli takie małe kapsułki z materiałem wzorcowym i ta informacja zawarta we wzorcu także porządkuje dalej przestrzeń. Dokładnie to, jak działają kapsuły, opisane jest na stronie, którą podlinkuję w komentarzu pod filmem. Kapsuła działa tak dla naszego ogólnego zdrowia, procesów naprawczych, jak również może przyjąć działanie w formie czysto relaksacyjnej, jak również umożliwia podróże i głębokie stany medytacyjne.
A jakie były moje wrażenia, moje odczucia? Przyznam, że nie miałem wielkich oczekiwań, bo lepiej nie mieć żadnych oczekiwań i wchodzić z taką pustą głową, z byciem otwartym na to, co może się zdarzyć, niż roić sobie jakieś zbędne nadzieje i być niewolnikiem niespełnionych pragnień. Zatem tak, wszedłem z czystą głową i pierwsze, co już w zasadzie poczułem, wkraczając do przestrzeni kapsuły, to <laughs> wiecie, <laughs> to ciężko oddać niektóre rzeczy słowami. Czuć, że to inna przestrzeń. Zdecydowanie, jakby się coś przekraczało, a jak już chwilkę czasu tam spędziłem, niedługo, miałem takie odczucie ciepłej i zimnej skóry jednocześnie. Jakbym miał dwie warstwy. Albo jakby mi było ciepło, a po wierzchu było coś zimnego, albo odwrotnie. Jakby mi było chłodno pod skórą i była ogrzewana z zewnątrz. Takie odczucie. Prawdopodobnie to było coś, co niektórzy nazywają skanem, że kapsuła w pewnym sensie, te pola plazmowe skanują człowieka w celu takim, by cała ta energia trafiła tam, gdzie miała trafić i porządkowała wszystko w sposób, który jest najbardziej korzystny. Niektórzy czerpią z kapsuły jakieś, obok głębokiej relaksacji, ale jeszcze jakieś podróże, jakieś wizje. Ja takich stanów nie miałem, natomiast faktycznie miałem bardzo głęboki relaks. Wszedłem w to porządnie. Na uszach miałem słuchawki, gdzie przygrywała delikatna muzyczka. Słuchawki też odcinały od dźwięków otoczenia. Było mi wygodnie, było mi dobrze i szczerze mógłbym tak siedzieć. Moja sesja trwała chyba jakoś 55 minut. I obok tej głębokiej relaksacji, o której mówiłem, tylko wiecie, naprawdę, naprawdę głęboka relaksacja, czułem się świetnie, to tak, w pewnym momencie, jak już się trochę też mi myśli uspokoiły, to pojawiały się pomysły. Pomysły na rzeczy, które mogę zrobić i jest tu, wiecie, tak wpadały. Po prostu taka defragmentacja umysłu. Łatwiej pewne rzeczy w głowie wskakiwały, pomysły, co można i jak zrobić. I miałem też taki moment, który nie trwał długo, bo go chyba zbyt zasiliłem uwagą, przez co się rozproszył, że faktycznie szło to w kierunku, w którym mógłbym dojść do odpamiętywania pewnych rzeczy inkarnacyjnych czy coś takiego, ale to było u mnie zbyt subtelne, by mówić o konkretach, bo zbyt zwróciłem na to uwagę, zamiast pozwolić temu płynąć, ale całościowo czułem się dobrze i nie szczególnie chciałem wychodzić z tej kapsuły.
Ale to są tylko moje wrażenia i chciałbym Was jeszcze zaprosić do rozmowy z Bożeną, która sama opowie Wam o tym, co mówią jej inni po swoich sesjach, jak kapsuła działa i w sumie dla kogo ona jest.
Czy ludzie różne tutaj rzeczy przeżywają w tej kapsule i często jest tak, że widzą na przykład swoje poprzednie wcielenia, rozwiązania właśnie swoich problemów, jeżeli mają jakieś problemy zdrowotne i nie wiedzą, skąd te problemy się wzięły, to często im się pokazują właśnie takie przyczyny, tak, że coś w życiu się wydarzyło takiego, co zablokowało w tobie emocje i dlatego właśnie takie dolegliwości. I właśnie tutaj miałam dziewczynę, która piękne przeżycia miała, pokazały jej się kilkadziesiąt wcieleń, a ostatnie, które poprosiła, żeby już jej się pokazało coś pięknego, no to była syreną i pływała na dnie oceanu, widziała życie cudowne i była zachwycona po prostu, coś pięknego. I wyszła z tej kapsuły i sprawdzała, czy ma nogi na pewno, bo <laughs> to były tak realistyczne odczucia. Różne podróże na różne inne kontynenty, inne światy, no coś pięknego ludzie tutaj przeżywają, także i tutaj jakby, ja zawsze mówię, że to jest jakby skutek uboczny te wizje, ale generalnie kiedy w tej kapsule jest balansowanie emocji, to wtedy zaczyna się proces samouzdrawiania. Bo jak wiemy tutaj, no nie chyba naszym widzom nie musimy tłumaczyć specjalnie, że większość chorób bierze się właśnie z emocji, że jesteśmy energią, że ta energia, jeżeli się blokuje w ciele, no to mamy wtedy problemy zdrowotne.
Wyparcia tych emocji.
Dokładnie, tak. Wtedy, kiedy się nie chcemy przyznać, kiedy próbujemy udawać twardych, tak? A ciało jednak upomina się o to, żeby te emocje uwolnić. I tutaj właśnie to następuje, że pokazują nam się sytuacje, ludzie sobie przypominają jakieś traumy, o których zapomnieli właśnie, bo je wyparli. I teraz nagle wychodzą i mówią takie: wow, to ja teraz wiem, co mam zrobić. Tak? No pięknie, naprawdę piękny proces.
A powiedz w ogóle, na czym oparta jest ta technologia, jak to działa od tej strony mechaniki?
Tutaj jest zastosowana technologia na podstawie wiedzy Mehrana Keshego, to jest irański fizyk nuklearny i on opracował tą, właściwie udostępnił też tą wiedzę i on produkuje swoje kapsuły uzdrawiające już na większą skalę i one są, no powiem, mają lepszy design może niż nasza, ale działają na podobnej zasadzie. I tutaj rozmieszczone są gansy, nie ma żadnego prądu podłączonego, nie ma żadnej mechaniki, która by wymuszała cokolwiek, jakiś ruch energii. Tutaj wchodzimy tak naprawdę tylko z własnymi emocjami i nasze emocje wchodzą w interakcję z polem, które jest wytworzone w kapsule.
A powiedz mi jeszcze, dla kogo w pierwszej kolejności byłaby taka kapsuła do użycia? Dla ludzi z dolegliwościami czysto fizycznymi, czy bardziej dla ludzi, którzy mają na przykład bieganinę w życiu i potrzebują relaksu, albo może dla ludzi w depresji? W ogóle też jak dużo jest takich kapsuł w Polsce? Jak to jest szeroko rozpowszechnione?
W tej chwili w Polsce jest, z tego co wiem, 9 kapsuł. Moja stoi tutaj 1,5 miesiąca, więc ja jakby tutaj też nie mam za dużego spektrum doświadczeń, ale mogę powiedzieć na chwilę obecną, że dostaję sygnały od osób, które przychodzą do mnie, zwłaszcza z depresją na przykład, że po kilku dniach, po tygodniu czują się dalej rewelacyjnie, że są wyciszeni, uspokojeni, że jest mniejsza gonitwa myśli w głowie i polecają siebie, polecają tutaj tą kapsułę sobie nawzajem. Wiem też od kolegów, którzy dłużej pracują z tymi kapsułami, że rewelacyjne wyniki mają z osobami po udarach, gdzie kilka sesji pozwala ludziom wracać do sprawności, gdzie poprawiają się wyniki badań. Więc tutaj tak naprawdę jest dla każdego jakieś są korzyści, no super, bo i tak samo dla zwykłego człowieka, który po prostu tylko pragnie wyciszenia, nie umie, nie medytuje na co dzień, to tutaj to środowisko w kapsule pozwala mu wejść właśnie w taki stan głębokiej medytacji, gdzie naprawdę wycisza się, relaksuje i no, same korzyści dla zdrowia i dla psychiki.
I informacje zwrotne też pojawiają się po kilku dniach. To nie jest tak, że to tylko ten moment, tak?
Tak, ja zawsze proszę każdego, kto tutaj przychodzi na sesję, żeby po kilku dniach dał mi sygnał, jak się czuje, jakie są dalej odczucia, czy coś się dzieje z ciałem, czy coś się dzieje z psychiką. I często mam takie informacje na przykład, że zaczął się proces oczyszczania, czyli często pojawiają się katary u ludzi, tak. Ale to ja też mówię zawsze, że to nie jest coś złego, tylko właśnie chodzi o to, że organizm zaczął się oczyszczać. Więc to nie jest jakiś objaw chorobowy, tylko właśnie wręcz przeciwnie, objaw jakby, że zaczął się proces zdrowienia.
Na zakończenie chcę jeszcze powiedzieć, że chociaż ja nie miałem jakichś spektakularnych wizji, to polecam, bo moja sesja była dla mnie lepsza niż pierwotnie zakładałem. Przy czym to, że polecam, też muszę zaznaczyć, by nikt nie miał oczekiwań nieadekwatnych do rzeczywistości. To jest kapsuła, która działa dla naszego zdrowia, ale raczej to nie jest tak, że ktoś niewidomy nagle zacznie widzieć. Ktoś bez nóg nagle te nogi odzyska, bo mu odrosną. Miejmy troszeczkę takiego rozsądku w to, na co idziemy.
Kolejny niewątpliwy plus to sama Bożena, ponieważ różnych ludzi na swojej duchowej ścieżce z tej branży poznawałem. Niektórzy byli interesowni, niektórzy skoncentrowani na zysku, ale w Bożenie jest dużo takiego człowieka w człowieku. I na pewno będziecie zadowoleni z pobytu tam i z rozmowy z nią. Sesje trwają 45 do 55 minut, kosztują 150 zł, ale jak ktoś jest stałym klientem czy coś, zawsze można się dogadać. Jak już mówiłem, rozmawiamy z człowiekiem, a nie z automatem. Dziękuję za wysłuchanie materiału, może Was zainteresowałem, a tak czy siak uważam, że ta wiedza, te informacje są ciekawe, zatem trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!